Siema ekipa, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Wędkuję w Polsce. Ale dzisiaj odcinek inny, zupełnie inny, nie wędkarstwo, więc ubiór dzisiaj też jest inny, na bardziej elegancko. Jadę dzisiaj na kurs sternika motorowodnego, ponieważ większa łódka niestety wiąże się z większym silnikiem, więc postanowiłem zrobić taki patent. Mam nadzieję, że uda się nagrać kilka jakichś ujęć dla was, kilka jakichś ważnych rzeczy odnośnie mocy silników, które możemy używać, odnośnie przepisów do pływania, które wam pomogą. Zobaczycie, jak zrobienie takiego patentu wygląda, więc już teraz łapy w górę, trzymajcie za mnie kciuki, bo będzie dzisiaj nauka i egzamin, muszę to zdać, więc trzymajcie za mnie kciuki, żeby mi się udało i do zobaczenia na miejscu, siema!
Na śródlądowych drogach wodnych.
Mhm.
Tylko że to wszystko jest po siedemdziesiąt sto stron. To myślę, że jak posłuchacie mnie i nauczycie się tego, co macie w książce i potem życie was do, do, dociśnie i doszkoli, to wystarczy. Bo tu każda ustawa, każde rozporządzenie to jest dużo. Ja to wszystko w pigułce jakoś przekażę. Mam nadzieję, że mi się uda to w miarę tak sensownie. Jak będziecie chcieli, proszę bardzo, można czytać, nikomu nie zabraniam. Strona dziesięć. W żółtej ramce macie Państwo, jakie uprawnienia będziecie posiadali, jak otrzymacie patent sternika motorowodnego. I tak, po wodach śródlądowych, czyli rzeki i jeziora, nie ma żadnych ograniczeń. Po wodach morskich wewnętrznych, czyli Zalew Wiślany, Zatoka Gdańska, Zalew Szczeciński do dwunastu metrów. Jak wypływamy na otwarte morze, czyli z koło brzegu, z Ustki na przykład, to tak, te dwanaście metrów obowiązuje, plus dochodzi w porze dziennej, pora dzienna to jest od wschodu do zachodu słońca i to się zmienia, tak? No bo wschód dzisiaj o piątej, a jutro piąta jeden na przykład. I jeszcze jedno ograniczenie na wodach otwartych, dwie mile morskie od brzegu. Mila morska ma tysiąc osiemset pięćdziesiąt dwa metry, razy dwa to mamy trzy tysiące siedemset cztery metry, czyli około cztery kilometry od brzegu. Od czternastego roku można zdawać. Skończone czternaście lat może być na szkoleniu, zgoda rodziców musi być, zda i może pływać.
Osoby od czternastego do dwudziestego szóstego roku życia, jeżeli uczą się, mają zniżkę sto pięćdziesiąt złotych. Egzamin jest wtedy tańszy i patent jest tańszy. Patent wygląda w ten sposób. Macie zeskanowane zdjęcie, zeskanowany podpis, wasze dane, imię, nazwisko, data i miejsce urodzenia. Po polsku, po angielsku jest napisane, jakie macie uprawnienia. Żeby za sobą holować narciarza albo inny obiekt pływający, należy mieć co najmniej patent sternika, plus trzeba zdać egzamin na licencję. I wtedy otrzymujecie oddzielny dokument licencję. Holować możemy tylko inną łódkę albo kogoś, jak udzielamy pomocy, jak coś się zepsuje. Inaczej trzeba mieć dodatkowy dokument. Jeżeli ktoś chciałby uprawnienia żeglarskie, to wydaje nasze uprawnienie, które teraz robimy, Polski Związek Motorowodny i Narciarstwa Wodnego. Jeżeli ktoś żeglarza chciałby mieć i zrobić, to to wydaje, taki do-, wygląda dokument, to jest żółte, to niebieskie i to wydaje Polski Związek Żeglarski. To Polski Związek Motorowodny i Narciarstwa Wodnego, to Polski Związek Żeglarski. Zdjęcie zeskanowane, podpis, biało-czerwona flaga, mogliby jeszcze unijną wstawić, żeby nie było wątpliwości, żeby tak, jeżeli chodzi o ten, o tolerowanie naszych uprawnień. Generalnie tolerują, ale czasami nie wiedzą i się zaczyna problem. Dobrze po angielsku jest napisane. To trochę ułatwia wtedy sprawę. Strona trzynaście. Proszę Państwa, na stronie trzynaście mam, na trzynaście mamy kadłuby. Z czego mogą być kadłuby? E, metalowe, stal albo aluminium. Łódki aluminiowe, duże statki, większe są stalowe. Drewniane, kiedyś tylko były drewniane. Teraz niby się wraca, ktoś ma pieniądze i chce tak trochę się... Wzmacniana podłoga. Zobacz, jak jesteśmy w środku. Ewentualnie... O tak cumujemy. Widzimy to? No najprostsza rzecz jaka jest. Cyk. I robimy cumę. Pokażę Państwu jeszcze jedną sztuczkę, na którą należy zwrócić uwagę. Proszę Państwa, przypływamy, jest łódka zacumowana. I my też chcemy zacumować. No i rzucamy tak z wierzchu. Ten, który chce odpłynąć, który wcześniej był, musi zdjąć naszą cumę, musi swoją cumę i tą założyć. Więc jak on nas spotka, to nas serdecznie pozdrawia. Tychu przez samo H, bo pisze się normalnie przez C H, tak przez samo to podwójnie chce nas obrazić, tak? No bo jest na nas zły. Co robimy, żeby nie było do, nie dochodziło do takiej sytuacji? A zakładamy od spodu cumę. Widzimy to? Mhm. Więc ten, który był wcześniej, on po prostu sobie zdejmuje i płynie. I jest zadowolony. Wtedy jak nas zobaczy, to tak do nas macha. Uśmiecha się od ucha do ucha. I pyta, ubryka mieliście szkolenia?
Takie ala. I ona się różni od tej tym, że ona jest grubsza i ma kołnierz. I ta kamizelka powoduje, że utrzymuje głowę nad wodą. I tej się nie utopimy, jak jesteśmy nieprzytomni. Natomiast w temperaturze dziesięć stopni człowiek może wytrzymać powiedzmy maksymalnie do godziny. Ale ratownicy mówią trzydzieści czterdzieści minut. I teraz tak, jak zapinamy kamizelkę? Starczyło dla wszystkich? No to dobrze, jak został to dobrze, gorzej jak zabraknie. Jak zapinamy? Tu, tu. Jak mamy tu jeszcze sznurki, to sznurki też wiążemy w kokardkę. I kamizelka ratunkowa ma dodatkowo jeszcze taki pasek stringi tak zwany. Czyli zapinamy od dołu. Z zapinaniem metalu gdzieś tyle mi zostanie. To jest lina, która do drugiej łódki gdzieś idzie. Tu trzymamy tę linę i teraz tak. Cyk od dołu i skrętkę taką robimy. Tu tą linę oplatam i przez ten otwór ciągnę. Ja każdemu pokażę, każdemu pokażę spokojnie, proszę się nie denerwować. Jeszcze raz. Od góry, od dołu i skrętka. Ale to jedną ręką trzeba, więc tam już palcami nie kombinować, tylko trzymać tu i nie puszczać. Żeby rzeka uregulowana była, by była na śródlądziu, czyli rzeki i jeziora, prawa strona, jak rzeka płynie tak, to tu mamy prawą stronę szlaku, a tu mamy lewą stronę. Prawa strona jest na czerwono, to stok. Północny mijamy od północy, południowy od południa, wschodni od wschodu, a zachodni od zachodu. Jak te znaki rozpoznać? Najprościej to tak. Północ mamy na mapie na górze. Tak? Zobaczcie, dwie strzałki idą do góry, dwa trójkąty państwa. Tutaj mamy zakaz przejścia, czyli austriacka flaga, czerwony pasek, biały pasek, czerwony. Albo czerwone światełko, albo czerwona chorągiewka, albo dwie chorągiewki mogą być na płynąć. Na przykład w śluzie tak może być. Że mamy zielone i czerwone, albo czarne i czerwone, po prostu mamy się przygotować. W górze może być nad znakiem napisane tysiąc, a pod spodem może być wpisane urząd celny. Czyli za tysiąc metrów mamy urząd celny, w związku z tym musimy się zatrzymać. Albo przed śluzami taki znak stoi.
No i dobra, część to teoretyczna zaliczona, przepisy przyswojone, egzamin zdany. Teraz jedziemy na wodę, co najlepsze, popływamy sobie, popodchodzimy różne manewry. Postaram się też to nagrać dla Was, więc zapraszam Was nad wodę.
Ten ślad, który zostawiamy na wodzie, kill water nazywa się.
To jakie trzeba właśnie zrobić manewry? Ósemka do przodu, ósemka do tyłu, nalewa
Najróżniejsze, ósemka do przodu, do tyłu, tak.
Może i trochę wodę w lod.
się wody.
Wolniej, wolniej, mniejsze obroty. Bo jeszcze jakby była fala większa, to by nam się nalało i miałby tyłek mokry, nie?
No. No.
Tak to jest, jak fala trochę jest, to wtedy nie za szybko. Bo wsteczny bieg służy generalnie do manewrowania w porcie.
Tak.
Jak za szybko wpływamy, to też możemy dać wsteczny i zahamować wstecznym.
Fotkę ci zrobię.
Pamiętajcie, pagaje jak trzymamy, asekurujemy pagajem, to żeby nie tu, żeby się nie wbił, tylko z boku. I poza tym jeszcze jedna rzecz, jak nie daj Boże ręki nogi nie wsadzamy między łódkę a pomost, bo czasami ludzie odruchowo chcą pchać, jak tam wpadnie, to nam zmiażdży.
No tak.
No to jest tragedia, to za przeproszeniem huk z łódką, nie? No i chłodzenie sprawdzamy od czasu do czasu, widać, że sika, tak?
Czyli że jest sprawny.
Tak, luz. Pociągniemy zrywkę, czy, czy się wyłączy, jakbyśmy wypadali. Czyli działa.
Działa.
Oceń zrywkę, proszę pani teraz. W moim silniku jeszcze jest tutaj dodatkowo przycisk podnoszenia, opuszczania tryb silnika.
Widzieliśmy. Trip. Tak, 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 tak.
Tu jest i tu. Dodatkowo.
Działa, jest git.
No bardzo ładnie.
Nadaje się.
Czasami, czasami jest taki moment, że duży opór rufa i ten moment przełamania. Kiedy nie złapie skosu, to ciężko, wolno idzie, a potem w miejscu, wokół osi silnika kręci. Człowiek za prawą burtą.
zero zero sześćset jeden sto sto zero zero sześćset jeden sto sto zero zero sześćset jeden.
Prawo, nie w lewo, kierownica. Tak ma być. To są rozkazy, pan rządzi.
W lewo, w lewo, w lewo.
W lewo! Mocno skręcamy.
Prostuj, prostuj, prostuj.
I w momencie podjęcia ma być luz.
Zwol zwalniamy, zwalniamy.
Lewo, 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 lewo.
Dawaj w lewo, mocniej w lewo, mocniej w lewo, prostuj!
Prostuj, prostuj, luz.
Prostuj!
Teraz luz. Wytrzepać koło, wytrzepać koło, z wody.
Uratowany!
Pięknie. Człowiek za prawą burtą, kierownica w prawo, w prawo.
sześćset jeden sto sto, sześćset jeden sto sto, sześćset
I zwalniamy, zwalniamy, zwalniamy.
Kto będzie podejmował go?
jeden sto sto!
Ja pilotuję, pani podejmuje.
To na razie, cześć!